Cześć, dzień dobry. Skończyłem właśnie zajęcia z metrologii w laboratorium i pomyślałem, że nagram dla Was film, bo w ten weekend filmu merytorycznego nie było. No ale żeby nie było takich pustek na kanale, pomyślałem, że oprowadzę Was po laboratorium metrologii na Akademii Górniczo-Hutniczej i pokażę Wam, czym w tym semestrze zajmują się nasi studenci. Mamy 8 ćwiczeń, krótko je omówię i pokażę Wam w ogóle, jak to laboratorium wygląda. Tu są główne stanowiska. I idąc po kolei, w tym semestrze mamy ćwiczenie 11, czyli podstawę akwizycji i cyfrowego przetwarzania sygnałów, gdzie studenci za pośrednictwem karty pomiarowej badają próbkowanie sygnałów, zjawisko aliasingu i tak dalej. O tym zrobiłem osobny film, który jest na kanale. Informacja tutaj zaraz się pojawi w rogu. I z tym ćwiczeniem o próbkowaniu jest powiązane kolejne ćwiczenie, gdzie studenci badają sobie przetworniki analogowo-cyfrowe. I chodźmy teraz tam. To jest ćwiczenie o przetwornikach analogowo-cyfrowych. Również robiłem o nim film. Być może kojarzycie te elementy. Przetwornik podwójnie całkujący, przetwornik z kompensacją równomierną i wagową. Tutaj mamy już wyprowadzony wszędzie szereg sygnałów, które można sobie podglądać, patrzeć, jak ten proces kwantowania przebiega w jednym i w drugim przetworniku. No i niezbędna aparatura do badania tych przetworników. Bardzo fajne, ciekawe ćwiczenie, gdzie na czynniki pierwsze rozkładamy właśnie proces kwantowania. Jest film na ten temat, który linkuję teraz tutaj jako kartę. Ćwiczenie kolejne to są pomiary mocy w obwodach prądu trójfazowego. O mocy zrobiłem już filmy, natomiast jeśli chodzi o obwody trójfazowe, jeszcze nie, planuję to zrobić. Jak widzicie, mamy tutaj piękne trzy watomierze analogowe. Mamy model instalacji sieci trójfazowej, gdzie możemy wpinać się z tymi przyrządami, z tymi i również z innymi. Możemy zmieniać czy podłączać różne rodzaje obciążeń, silnik indukcyjny, baterie kondensatorów, żarówki, a więc również kompensacja mocy biernej jest tutaj ćwiczona. No i w najbliższej przyszłości planuję właśnie na tym stanowisku zrobić dla Was film. A więc ćwiczenie kolejne, pomiary mocy w obwodach prądu trójfazowego. Kolejne ćwiczenie w tym semestrze Dotyczy sprawdzania przyrządów, zarówno analogowych, jak i cyfrowych. Sprawdzania ich dokładności oraz innych parametrów deklarowanych przez producenta. Mamy tutaj takie ciekawe urządzenie, które jest kalibratorem prądu przemiennego, a więc mogę sobie zadawać dowolne napięcia i prądy na tym urządzeniu, jak również regulować przesunięcia fazowe, zniekształcenia sygnałów i badać, jak to wpływa na sprawdzane przyrządy. Ja sobie tu akurat zestawiłem taki układ do badania liczników energii elektrycznej, dlatego że temu zagadnieniu ostatnio się przyglądam baczniej i planuję troszkę to ćwiczenie rozbudować. Niemniej jednak studenci oprócz liczników badają sobie tutaj woltomierze i amperomierze, sprawdzając, czy spełniają one deklarowane przez producenta dokładności. A więc to jest ćwiczenie, które my nazywamy 14 plus 15. Co dalej? Idąc chronologicznie, ćwiczenie 17, czyli pomiary wielkości nieelektrycznych, część pierwsza. I na ten temat też powstał film, gdzie pokazywałem Wam, w jaki sposób skalibrować wagę, w jaki sposób również mierzyć temperaturę czujnikami, czy to PT100, czy za pomocą termopary. Ten film również jest dostępny u mnie na kanale. No i tutaj właśnie studenci w tym ćwiczeniu tego typu sensory, tego typu układy pomiarowe sobie badają do pomiarów masy i temperatury. Mamy tutaj łaźnię, w której możemy zadać konkretną temperaturę wody i badać sobie na przykład czujniki temperatury. Z tym ćwiczeniem jest powiązane kolejne, które jest za ścianą, więc chodźmy. Ćwiczenie 18, czyli pomiary wielkości nieelektrycznych, część druga, pomiary wielkości kątowych oraz liniowych. Również jest film na ten temat na moim kanale, gdzie dokładnie omawiam, co tutaj jest zrobione. Bardzo fajne, ciekawe ćwiczenie z fajnymi takimi dydaktycznymi układami do pomiaru na przykład wielkości kątowych, gdzie za pomocą silnika krokowego jest zadawane referencyjne położenie kątowe, jak również prędkość referencyjna. No i studenci badają sobie tutaj enkoder absolutny, prądnicę prądu stałego oraz potencjometryczny czujnik położenia kątowego. Tak jak mówię, o tym był film. Natomiast tutaj akurat tego chyba jeszcze nie omówiłem na filmie, może to zrobię. Czujniki położenia liniowego, transformatorowy czujnik z wyprowadzonymi sygnałami, gdzie również podglądamy sobie, jak to wygląda tutaj w środku czujnika i jak ten pomiar położenia liniowego jest realizowany. I ostatnie dwa ćwiczenia.
Lokalizacja miejsc uszkodzeń w kablach. Być może Wam znane kable, bo też na ten temat był <laughs> film już jakiś czas temu. Kable ze spreparowanymi uszkodzeniami, czyli ze zwarciami bądź przerwami w żyłach. No i tutaj różnymi metodami, metodami mostkowymi, ale również metodą reflektometryczną z wykorzystaniem oscyloskopu badamy te kable i sprawdzamy, gdzie to uszkodzenie w tym kablu dokładnie występuje. I ostatnie pomiary wielkości dynamicznych. Na ten temat też był film już nagrywany. Mamy tutaj modele dydaktyczne obiektów dynamicznych pierwszego, drugiego rzędu, takich elektrycznych. Badamy również obiekty inercyjne w postaci termometrów PT100, które wrzucamy do wysokiej temperatury, do wody odpowiednio podgrzanej i na komputerze obserwujemy odpowiedzi tych obiektów. Był film na ten temat, również zapraszam do oglądania. No i to tyle. Kolejny film merytoryczny, że tak powiem, mam nadzieję już za tydzień i do zobaczenia.